Hej, dzisiaj robimy świąteczny haul Pepco i Action. Powłóczycie się z nami po sklepach, poprzeglądamy razem półki, a potem na spokojnie w domu pokażę Wam, co kupiliśmy. Zaczynamy od Pepco, zobaczymy, co mają ciekawego i na co można wydać zarobione pieniążki. 8 złociszy.
Chcesz do świątecznej zupki chińskiej?
<laughs> Na pewno. Znam ten zapach, jakby budyń waniliowy.
Dziękuję bardzo. To mogę sobie budyniu nagotować.
A ten jest taki cytrusowy, taki fajny.
Daj, pokaż.
To co chyba to, co? Okej.
Chcesz do herbatki świątecznej?
Tak, 460. A czekaj, jeszcze to zobaczę, bo wydaje się większe. 550. Jeszcze więcej świątecznej herbatki. Bierzemy do dziewczyn na choinkę, bo są słodkie i urocze. I dzwonią.
Mają.
I na choinkę do dziewczyn do pokoju, żeby nam w kontaktach nie grzebały, na baterię taki zestawik. To mi się podoba, bo może być i też w ciągu roku używane.
Może takiego łosia, kochanie, chcesz?
Nie.
Nie chcesz?
Nie. Jeszcze takie rogi jednorożca do dziewczyn na choinkę. Takie za złotówkę wychodzi jeden. I idealnie będzie pasowało do tego tu. Jednorożca.
A teraz idziemy jeszcze wydać pieniążki do Action.
Tak, bo nie było tutaj poszewek na poduszeczki.
Tak, bo my jeszcze poszewki chcieliśmy kupić, takie świąteczne, ale tu był rozmiar 40 na 40, a my mamy 50 na 50 poduchy.
Tak.
Także albo w Action, albo jutro do Ikei prawdopodobnie, jak się nam plany nie rypną. No to idziemy do Action. Hanie, a gdybyś miała pieska, to kupiłabyś świąteczne legowisko?
Tak. No. Oczywiście, że tak.
Tak?
Tak, bo piesek też ma prawo obchodzić święta. I coś, po co w ogóle przyszliśmy, czyli wianuszek adwentowy. Adwentowy? Nie, wianuszek na drzwi, które sobie ozdobimy jeszcze jakoś ładnie. Do wianuszka weźmiemy takie kuleczki, bo są urocze i takie trochę zimowe.
I żeby przełamać trochę zieleń, weźmiemy trochę eukaliptusika. Z Mikołajem, z kościołem i choinką.
A czy potrzebujemy?
Chyba nie.
O, nie spodziewałem się takiej odpowiedzi.
Ale jest ładny. Teraz na spokojnie pokażę Wam, co kupiliśmy. Najpierw zacznijmy od Pepco. Kubeczki dla mnie i dla Dariusza. Biały i czerwony. One kosztowały 15 zł. Pojemność 550 ml, więc na takie porządne grzańce, porządne herbatki. Jak znalazł. Kolejna rzecz, świeca zapachowa. Proszę bardzo, taka w różowym opakowaniu. Niby to jest o zapachu róży. Kosztowała 20 zł. A czy pachnie różą? No, trochę różany, ale taki jeszcze jakby cytrusowy, cytrusowa nuta. A kolejne rzeczy to już praktycznie wszystko będzie do pokoju dziewczyn, ponieważ do pokoju dziewczyn nie mamy żadnych dekoracji. Także na okno będzie powieszone takie lampki. Kosztowały one 15 zł na baterię. Powiesimy sobie je na oknie, żeby ozdabiały. To są takie drewniane gwiazdeczki z reniferkami. W planach mamy ubrać choinkę u dziewczyn w pokoju, żeby miały swoją choinkę. Więc takie światełka LED, również na baterię, żeby nam dziewczyny w żadnych kontaktach tam nie grzebały. Kosztowały te lampki 10 zł. To jest 50 żaróweczek LED i długość 4,9 metra. <laughs> Następna rzecz to takie jednorożcowe rogi. 4 zł taka paczuszka. Kupiliśmy dwie takie. Fajne zawieszki. Stwierdziliśmy, że będzie w tym roku u nich jednorożcowa choinka i dlatego do kompletu dokupiliśmy im po jednorożcu. Taki z różową grzywą i różowym ogonem. 4 zł. I kupiliśmy też dwie sztuki takiego czegoś. Potem do kompletu, jak już wszystko jednorożcowe i holo, no to łańcuch. Pewnie widać czy nie widać? Powinno być widać. Takie ala muszelki powykrzywiane. Kosztował 5 zł. Spoko.
I coś, co mnie naprawdę urzekło. Takie drewniane konisie czerwone. Może nie są jedno, znaczy nie konisie, tylko jak? Renifery. Może nie są jednorożcowe, ale są śliczne. I do tego mają dzwoneczki. W opakowaniu są dwie sztuki. 4 zł, czyli 2 zł za sztukę takiego drewnianego renifera na biegunach. Kolejna rzecz to, widać, takie drzewko. Mamy zamiar postawić je w korytarzu, bo ten korytarz to taki smutny, przygnębiający i ciemny. Więc takie drzewko zawsze rozświetli i takie, wiecie, na wejściu będzie już atmosfera, może cały rok tam stać tak naprawdę. Zasilane na 3 baterie, kosztowało to 30. I ostatnia rzecz z Pepco to kocyk. 130 na 170 cm, kosztował 20 zł. A z racji, że ja jestem zmarzluchem, taki czerwony kocyś, żeby sobie atmosferę świąt umilić, miło czas spędzić z Dariuszkiem albo z dziewczynami pod kocysiem, sobie coś obejrzeć, wypić ciepłe kakałko. Będzie słodko, megaśnie i militarnie. To teraz przejdziemy do Action. Stwierdziliśmy, że do nas do pokoju przyda się coś na parapet, więc takie choineczki. One mają światełka LED. Będzie widać? W każdym razie świecą. Kosztowały 19 zł 99 groszy. A żeby postawić sobie na parapet czy gdzieś na komodzie, żeby sobie świeciło i cieszyło oko. Stwierdziliśmy, że nie mamy żadnej paterki albo czegoś na słodkości, a taka na święta też spoko. W kształcie gwiazdy, porcelanowa ze złotym brzegiem. I kosztowało to, już Wam mówię, 22 zł 95 groszy. Następna rzecz będzie nam potrzebna do zrobienia takiego wieńca na drzwi. Będziemy sami robić, ale potrzebowaliśmy bazy. I zauważyliśmy, że w Action właśnie taka baza jest. Już ze światełkami, więc spoko. I ten wieniec kosztował 23 zł 99 groszy. Mam zamiar udekorować go taką gałązką z białymi kuleczkami. Ta gałązka kosztowała 8 zł 95 groszy. I do tego, żeby tą zieleń trochę przełamać czymś, to taka gałązka eukaliptusa 7 zł 25 groszy. Oprócz tego w Action kupiłam sobie tortownicę, taką maluśką, maluśką, 18 cm średnicy, 10 cm wysokości. Więc spoko, jak będę piekła tylko dla nas torcik, to wystarczająco. No i z racji tego, że zbliżają się urodziny dziewczyn, To balon. Dwójeczka. Także to chyba na tyle w dzisiejszym vlogu. Widzimy się jutro. Cześć!